Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
W tym artykule dowiemy się, jak długo żyje akumulator i jak wydłużyć jego żywotność. Akumulator samochodowy jest kluczowym elementem zapewniającym funkcjonowanie elektroniki pokładowej i wyposażenia elektrycznego samochodu. Główne obciążenie akumulatora ma miejsce, gdy silnik pracuje przy niskich prędkościach i na biegu jałowym lub gdy silnik jest wyłączony. Może on zatem ulec awarii, tracąc zdolność do utrzymywania ładunku. Poniżej przedstawiono przybliżoną żywotność akumulatora samochodowego. Jak długo działa akumulator? Akumulator wystarcza na mniej więcej tyle czasu, na ile określają to instrukcje producenta. Na żywotność akumulatora mają również wpływ warunki eksploatacji. Żywotność akumulatora ulega skróceniu w wyniku montażu dodatkowych urządzeń elektrycznych w pojeździe, a także w wyniku usterek pokładowego układu zasilania. Długotrwała jazda może spowodować zagotowanie akumulatora, może to być spowodowane spadkiem poziomu elektrolitu lub wręcz przeciwnie, jego wzrostem, zatłoczenie samochodu. Długa praca na biegu jałowym powoduje rozładowanie akumulatora, ponieważ alternator prawie go nie ładuje. Wszystkie powyższe czynniki mogą skrócić żywotność akumulatora. Średnia żywotność akumulatora samochodowego wynosi około 3 do 4 lat. Jak wydłużyć żywotność akumulatora? Użyj areometru, aby sprawdzić gęstość elektrolitu. Zalecenia, które dodadzą kilka lat do żywotności. Poziom elektrolitu w akumulatorze powinien być stale monitorowany. Poziom gęstości elektrolitu powinien ściśle odpowiadać warunkom klimatycznym i sezonowi eksploatacji. Gęstość jest doprowadzana do wymaganego poziomu za pomocą ładowarki. Przestrzeganie tych zaleceń ma korzystny wpływ na żywotność akumulatora i może wydłużyć ją o kilka lat. Sprawny regulator również wpływa na żywotność akumulatora, a dokładniej na poziom jego naładowania. Wymagane napięcie utrzymywane przez regulator napięcia mieści się w zakresie 13,8 do 14,4 V. Wskazówki dla kierowców dotyczące wydłużenia żywotności. Ważne jest, aby wiedzieć, im łatwiej jest uruchomić silnik, tym mniejsze obciążenie akumulatora. Ładowanie akumulatora najlepiej niskim prądem, 1 do 2 A. Przez długi okres czasu. Takie comiesięczne ładowanie może wydłużyć żywotność baterii o około 2 lata. Akumulator, przyczyny i środki zaradcze. Awaria, zwiększone samorozładowanie przyczyna, szkodliwe zanieczyszczenia przenikają do elektrolitu, Napełnienie akumulatora wodą niedestylowaną. Akumulator jest rozładowany do poziomu napięcia 1,1 V. Zużyty elektrolit jest usuwany z akumulatora, akumulator jest płukany wodą destylowaną, wlewany jest nowy elektrolit, w ilości wymaganej przez przepisy. Usterka, zwarcie. Zniszczenie separatora i styku między płytami, ładowanie wysokim prądem. Zdemontować akumulator, wymienić uszkodzone elektrody i separatory, ponowny montaż akumulatora i ładowanie. Usterka, wypaczenie elektrod, wysoki prąd ładowania i rozładowania, wysoka temperatura elektrolitu, nieprzestrzeganie zasad uruchamiania silnika za pomocą rozrusznika. Środek zaradczy, wymienić uszkodzone elektrody w akumulatorze. Usterka, styki biegunów są utlenione. Zdejmij zaciski ze styków i wyczyść je, zamocować zaciski na bolcach i nasmarować je cienką warstwą specjalnego smaru. Usterka, pęknięcia monobloku i jego zużycie. Przyczyna: bateria nie jest prawidłowo zamocowana w gnieździe baterii lub bateria jest obsługiwana nieostrożnie. Środek zaradczy. Wypełnij pęknięcia specjalnym klejem. Poważniejsze uszkodzenia mogą zostać naprawione przez wykwalifikowanego technika. Co zrobić w przypadku rozładowania baterii? Rozładowany akumulator można reanimować na dwa sposoby. Holowanie. Silnik jest uruchamiany poprzez przyspieszenie samochodu, a następnie włączenie zapłonu i biegu, drugiego lub trzeciego, zapalenie papierosa. Odbywa się to za pomocą samochodu dawcy i krokodyli przewodów do interakcji zacisków akumulatora. Krokodyle są podłączone do niezbędnych zacisków na obu akumulatorach. Czerwony, tradycyjnie, przewód odpowiada dodatnim zaciskom, czarny, ujemnym samochodu dawcy, drugi koniec jest podłączony do niepomalowanej części rozładowanego samochodu. Najpierw należy uruchomić silnik samochodu dawcy, a następnie samochód z rozładowanym akumulatorem. Prawidłowe ładowanie akumulatora. Zdejmij korki z akumulatora, odkręć śruby. Jest to konieczne do swobodnego wydostawania się gazów podczas ładowania. Prawidłowo połączyć zaciski ładowarki z akumulatorem, włączyć ładowarkę. Prąd ładowania powinien odpowiadać 1/10 pojemności akumulatora. Ładowanie wymaga kontroli temperatury elektrolitu, nie więcej niż 55 stopni Celsjusza. Po zakończeniu ładowania należy odczekać 15-minutową przerwę, gdy gazy zostaną uwolnione, i wkręcić wtyczki. Odmiany ładowarek.
Ładowanie i rozruch są używane podczas odłączania terminali od sieci pokładowej maszyny. Mają dwa tryby: 1. Automatyczne ładowanie, 2. Maksymalny prąd wyjściowy w trybie rozruchu. Ładowanie przed rozruchem. Są one wyposażone w cienkie przewody o niskiej mocy. Ładowanie i nic więcej. Urządzenia te są podłączane do zacisków akumulatora, których nie trzeba odłączać od sieci pokładowej samochodu. Zalecane do stosowania w samochodach z automatyczną skrzynią biegów. Odłączenie zacisków jest obarczone problemami. Prawidłowe działanie żywotność akumulatora zależy bezpośrednio od tego, jak długo było on używany i jak dobrze o niego dbano. Nowy akumulator nie wymaga uwagi przez pierwsze 2 lub 3 lata, podczas gdy stary akumulator wymaga stałej opieki. Jeśli jednak stara bateria powoduje duży dyskomfort, należy ją wymienić. A WordPress komentar Hello World.